Siemano, dzisiaj jesteśmy na stacji Katowice Ligota, takim późnym wieczorem. Więc, jak widzieliście, pierwsze przyjechał skład towarowy, później od Brynowa przyjechał S cztery na tych lodowisko, a teraz po torze trzecim przejedzie skład bez zatrzymania pasażerski. Więc zapraszam do oglądania i miłego oglądania. I oby wam się to podobało. I leci E P zero dziewięć. A za chwilę wam powiem jaki numer. zero trzydzieści trzy. Na Intercity Silesia.
Impuls za chwilę powinien mieć wyjazd. I już ma wyjazd podany. I już kierownik składu też przed chwilą powiedział odjazd. Więc impuls na Tychy Lodowisko ruszył w kierunku Piotrowic. Więc na peron pierwszy wjeżdża skład, bardziej lo-, lokomotywa bez zatrzymania, było zapowiadane. Więc no. Już od strony Brynowa, jak słyszycie, nadjeżdża skład i od strony Piotrowic również nadjeżdża skład z Tychów Lodowisko na Katowice, a z drugiej strony, no, więc no, od drugiej strony nadjeżdża pierwszej generacji. Więc ładnie oświetlił teraz mi nastawnię ten kibelek. Więc jak podjedzie. I z tej strony stoi kibelek. Oślepia trochę nas, ale niestety. O.
Więc kierowniczka wyszła z kibelka i czeka teraz na drugiego konduktora. Elf już wyjazd ma. Na, na Elfie to jest E N siedemdziesiąt sześć zero zero jeden, a na kibelku E N pięćdziesiąt siedem A K S piętnaście trzydzieści trzy. Więc Elf ruszył i kibelek również. Na Katowice. Więc jeszcze uchwycimy tutaj skład na Katowice, gdy będzie wyjeżdżał. Tylko już bez radia, bo już schowałem. Oraz odjazd kibelka na Racibórz. I jedzie to dwadzieścia siedem W E.